Także proszę Państwa, dawno tutaj takich tłumów to nie było na moście Poniatowskiego. Bo dlaczego? Dlatego, że tramwaj nie chodzi. I wystarczy, że tramwaj nie chodzi. A wystarczy, że most rozwalony. Wystarczy, że mostu nie ma. I co wtedy? A tam, proszę Państwa, też jeżdżą pociągi. Jedzie pojazd z, z, z Anglo-Ameryki Białystok, to znaczy raczej z kierunku, ale coś on za lichy, coś on za słaby, coś on za krótki. A tamten w prawo to jedzie do, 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 do Anglo-Ameryki Białystok. Radio Conchita, to Cafe Mauro Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra. Zaraz pokażemy Państwu tę tablicę. Do, do, do Anglo-Ameryki Białystok. Do, do, do Anglo-Ameryki Białystok. Do, do, do.